Siemanko!
Dzisiaj gramy w Minecrafta.
Dzisiaj gramy sobie w kebaba rosalijskiego. I dzisiaj
Dokładnie tak!
mamy challenge, żeby zdobyć diamenta.
No właśnie.
Bo ja zbieram 50 tysięcy.
Kto pierwszy zdobędzie diamenty i my musimy tutaj odstawić.
Bo ja zbieram 50 tysięcy diamenty.
Dokładnie tak. A więc poczekaj, no nie bij, nie bij, nie bij.
E, a tu jest Bedzia E, Bedzia E.
Będzie E, Janusza E. Dobra, to zaczynamy. Za 5 minut możemy się bić dopiero PvP, a więc czas start. Możemy zaczynać.
Jest keep inventora.
Tak, jest keep inventory, widzowie. Ach, no co ty zabierasz? Ale ty idź sobie ścinać drewno sam. <laughs> To ci się nie opłaca, Januszku, mój kochany.
Zbieram sobie 50 tysięcy.
Kurde, puściłem przez przypadek.
Zbieram sobie 50 tysięcy.
Pyk.
Bo ja jestem bęcy.
Pyk.
Czego? Diamenty.
Pyk. Pyk, pyk. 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 Dobra.
Typu robimy.
Pyk, pyk, pyk. A, widzisz, mam z tą Agę. Agę magę.
Ja też mam.
Jeszcze nie masz. O.
Aha.
Mam pierwszy węgiel.
A ja zbieram sobie 50 tysięcy. Zapytasz czego?
Dobra, tyle, tyle.
To ja ci odpowiem diamenty.
Pyk, pyk. Dobra. Mhm, no fajnie, fajnie się tam bawisz. Pyk.
Dobra, widzowie. I dymy.
Pyk. Jeszcze za ile możemy się bić?
Tutaj idziemy.
Pyk.
O, mamy węgiel.
Za 2 minuty możemy się bić. Nie, 3 minuty, 3 minuty jednak. Musimy mieć tą rzecz. Dobra. Nie wiem, gdzie jest kopalnia.
Ja sobie mówisz kebaba.
No, mówię kebaba. O! Już fajna rzecz. Fajna, fajna rzecz nam się spotkała. No a teraz jakby się tu dostać? Dobra, idziemy normalnie. Tędy. Może pod wodą coś będzie. O! Mamy pierwszy... Dobra, powiem ci, cave u mnie mam. I jakby co, my już się możemy bić.
Ja wiem cave też.
Dobra, ja już mam ten...
Ja też mam cave.
Ja tam widzę żelazko.
Ja też idę żelazko.
Dobra, jak tam zejść? No. O kurde.
Wziąłem sobie 50 tysięcy.
A!
Dobra, idziemy po węgiel.
Dobra, uciekam. O kurde, ale dostaję w śledzione. Szybko, kop się, Bedzia. Kop się. O, dobra.
A ja mam chyba lagi.
Dobra, widzowie. Schowaliśmy się tu. Dobra, idziemy tędy.
Najgorsze widzowie, że nie mamy jedzenia trochę, ale jest git na razie.
<laughs>
A my się już możemy bić?
No.
A już?
No, a już.
Kurde, dobra, ja robię to widzowie.
Dobra, tu ja mam miedź, więc mi miedź nie jest potrzebna. Mi jest potrzebne
Mogę tego? Mogę, tylko że nie mam shaderów.
Oho, chodź tu. Puh! Puh!
O!
Dobra, leży.
Monster Hunter.
Mhm. O kurde, trzech zombiaków?
Musimy jeszcze to zrobić. O! Fajnie. A nie chodzi mi o to, że mam...
Czterech zombiaków to trochę za dużo. Puh! Dobra.
Gdzieś taki spocony niby.
Gdzie jest tu żelazo?
Dobra, widzę, ja już mogę szukać diamentów.
Jest, jest. O! Prawie, że mnie trafiło to. Tu jest ten, coś takiego, takie miejsce. O! Mamy żelazo. No i wreszcie.
Czemu ty gadasz modulatorem?
Ja nie gadam z modulatorem, co?
No. Kurde, słyszałem zombiaka, to jest najgorsze.
Dobra. Bierzemy. Hi, hi, hi. Mamy żelazo! Dobra, mam...
Ja mam akurat dużego cave'a, widzowie, więc jest git.
Ja też, chłopie. Pyk. Kurde, mi się skończyło mi się pewien materiał. A to nic, to ja pójdę po to zaraz.
Kurde, musimy jeszcze iść widzowie po drewno.
A ja mam drewno.
Ja w sumie mam blisko drewno, bo to było takie kurde.
A, już mam żelazo, widzisz?
Ja też.
Ale przetopione.
Już mam kilo żelazny. Ja już mam kilo żelazny.
Serio?
No.
A rzeczywiście! O kurde, ty masz już... O kurde. Dobra, kilof żelazny. Szukamy diaksów. Ja już szukam diaksy. Pyk.
Jeszcze muszę iść po jedną rzecz.
No, tu nic nie ma ważnego, z czego co widzę. Jakie mamy kratki? Zaraz to zobaczę! Uff. Dobra. Oho, to będzie...
Dobra, najbardziej się boję o jedzenie, ale mam dużo i tak.
Mobek. O! Jezus!
Usłyszałem.
Prawie, że zginąłem.
Tak, słyszałem.
Dobra, widzowie, tu nic nie ma. Jaki mamy poziom? Taki mamy poziom, dobra.
Kurde.
Nie, gorzej się przejść nie dało, widzowie.
A, biorę to.
Kur.
Biorę to. Teraz przepalamy sobie jedno to.
Niech się moby respawnują.
Na zewnątrz?
No.
To dzięki, że mi powiedziałeś, to się uzbroję. Drewno w tej chwili mi nie jest potrzebne. O nie, mi jest... Dobra, już trudno, widzowie walić.
Nie, kurde, umarłem.
Zginąłeś? Nie, jeszcze nie zginąłeś.
Umarłem, ta.
O, teraz. A, Enderman, dobra.
Gdzie kurde jestem? No nie! Ej, nie! Ej, dobra, ale ja pamiętam gdzie...
Co?
Nic. Ja pamiętam to miejsce przecież. Tak!
Dobra.
Dobre widzowie, jest git. O kurde, dobra, miałem farta.
Robimy se ten. Robimy se budki.
Chyba miałem farta, ale nie wiem.
Dobra, to mi już nie będzie potrzebne. Gdzieś poszedł. Najważniejsze jest to, że teraz mam czas, żeby coś zrobić. Póki co Janusza nie ma. Zostawcie mnie, błagam. Pyk, dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Pyk. O! Dobra. Dobra, widzowie, jestem już niżej.
Dobra, widzowie, to była ta strefa.
O nie, nie jestem niżej.
Coś tam.
Jestem bardziej dziwnie. W dziwnym miejscu, dobra.
Mam dobrze, że ja się tutaj respię, a nie tam.
Widzowie, ja się po prostu... Ja zrobię coś takiego.
To na początku. Tak, bo to jest tu.
Ja muszę się, widzowie...
Tak! Dobra.
Dobra, ja robię coś takiego. Muszę się zabić.
Ale lawa.
Dobra.
Ty już masz lawę? Kurde.
Tylko w sumie jak ja zdobędę diaksy, to ci się nie opłaca wtedy szukać diaksów, tylko czekać na spawnie. I będziesz musiał mnie odpychać albo zabijać, czy coś takiego. Dobra, zakopujemy się. Zrobiłem łopatę po coś i teraz ją użyję po to. Nie! Dobra! Gdzie jest spawn? To jest spawn. Ja coś kręcę, Janusz ma diaksy, widzowie. Janusz ma diaksy. Dobra. Teraz mogę się zacząć stresować, widzowie. Dobra, ja tu... O! Przecież ja... O kurde. Gdzie jest Janusz?
Słuchajcie, jak ja to ugrałem dobrze. Ja muszę iść w tamtą stronę. Ja się w ogóle nie respię tam, tylko ja się respię w innym miejscu.
Tak?
No.
A gdzie ty się respisz?
No, nie powiem, nie powiem.
Dobra. To ja mogę ten. To ja robię coś takiego. Patrzcie na to, widzowie.
Niedaleko. Tyle ci powiem, niedaleko.
Dobra. A to na spokojnie. O. Ty nigdy się nie dostaniesz do tej skrzynki.
Ale nie możesz zabudować tego terenu jakby.
Mogę, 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 mogę. Mogę.
Nie możesz.
Może każdy.
Znaczy, możesz, ale poza czerwoną linią.
Mógłbyś też.
Poza czerwoną linią.
Nie, nie, mogę.
Możesz jakby...
Mogę w czerwonej, mogę.
No nie możesz!
Mogę.
No nie, no to jest jakby... No nie możesz.
Mogę, po prostu graj fair. <clears throat>
No właśnie, graj fair, kurde. A ty sobie zabudujesz tam wszystko, kurde, i to nie będzie miało żadnego sensu.
Gram fair! Nawet jakbym ja miał diaksy, to byś też mógł zabudowywać. Jest sens.
No nie, bo to jest jakby linia, w której jest...
Ej, ty możesz się dostać od tego.
Kurde, bo ja nie pamiętam, gdzie to.
Dobra.
Kurde, bo... Nie, poczekajcie.
Dobra, ja jeszcze to robię, widzowie.
Zrobię trochę. Ja muszę iść w tamtą stronę.
Pyk, pyk. A nie, bo ja już mam, ja już mam. Dobra. Widzowie, to ja mogę sobie tutaj wziąć to. I teraz jeszcze drewno przerobię. Pyk. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra, przyda mi się... Dobra, przyda mi się to.
Ja się stresuję troszkę. Dobra, ale jak cię zabiję, to będzie jakiś tam plus. Dobra.
Jestem kupię diaksy do lawy.
Janusz naprawił już sobie już ten spawn point. Tylko on tu zaraz pewnie przyjdzie. Ja mogę, widzowie, robić to. Pha! Dobra, ja go rozwalam. Widzowie, ja go rozwalam. O kurde. Ale ja czekam na Janusza tylko.
Nie. No nie wiem.
Słyszycie? Nie! Dobra.
Nie!
Nie!
To żadnego sensu nie ma.
Weź to.
No sensu to żadnego, kurde, nie ma.
Nie! Nie! No to walcz!
No nie mam czym, kurde! No to walcz, kurde.
Nawet nie masz siekierki?
<laughs> Nie.
Czemu nie zrobiłeś? A!
Dobrze!
Gdzie jest Janusz? Tu jest.
Nie, no czemu ty tutaj jesteś?
<laughs> Nie mogę trafić!
Nie!
Kurde!
Nie mam strzału. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Chodź tu. No, no, będę czekać. Poczekaj, zrobię sobie drewno szybko. Dobra. Nie! Nie! O, spadł, spadł! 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 Nie!
Dobra.
Creeper! Nie! Nie!
Tak!
On zniszczył. Nie, nie zniszczył. A! Nie! Nie!
Kurde!
Szybko! Szybko! Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Najlepiej by było, jakbyś wyrzucił tego diamenta. To w ogóle byłaby taka... Chodź! Jest.
Co ty robisz, no?
Pół. Nie! Jezus Maria, to jest taki stres. Dobra, zabuduję to bardziej. Jesteś, Janusz? Gdzie jesteś? Słyszę cię. Nie! Nie! Oła,
Kurde, no nie możesz tutaj budować!
walnąłem się w szafę. Nie! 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 Jezus! Oła, walnąłem się w stół. Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Ja to muszę zabudować.
Nie ma, a ile ty masz, kurde, tych bloków?
Nie mam. Nie mam bloków, nie mam bloków. Nie! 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 Jezus! To było już otwarte.
Jeszcze nie, bo u góry nie jest.
A, dobra. Kurde! Nie rób mi takiej strefy! No co to jest? To nie jest Bedwars! Szybko. Jest!
Kurde!
Nie! Jest!
Kurde! Dobra, ja mam plan.
Zostaw. Pół! Pół!
Wiedziałem. <laughs> Ale kurde, ty to za dźwięki wydajesz.
Zostaw. Zostaw. Nie! Nie!
Jest!
Jest, jest diament, kurde. Brawo, Janusz, brawo. Janusz mnie pokonał.
Nie masz HP?
Pół serduszka, o. Janusz wygrał. Zdobył pierwszy diamenta jako święty Mikołaj. Widzimy się jutro, znaczy tak, to jest dzisiaj sobota, ale widzimy się jutro na odcinku świątecznym. Pa, pa!
Nara!
Backflip!
Ale cię rozwaliłem, Bambiku.
Puh!